Dzień dobry, motohussar.com. Gdzie uciekasz, Rafał? <laughs> O, mamy 3 Xy. Dzisiaj czwartkowy grill. Kasia się przemieszcza. Cześć, Kasia. Będziesz królową internetu. <laughs> Chińczyk jest.
W sensie bardziej.
Z. Tak. Syto. X. A właśnie, bo tu mamy trikolorę. Trzy ładne Xy. O, piękne ujęcie. Ostrość jest, wszystko jest. W serwisie jeszcze jeden X Krzycha. Krzychu, nie martw się, na weekend będziesz miał motocykl. WWL, groźna rejestracja. To jest cały układ wydechowy zmieniony. Jak tam, Piotruś, idzie?
To nie będę opowiadał, skoro kręcisz o słabych tematach.
<laughs> No właśnie.
Cenzura.
<laughs> Tak. O, ktoś przyjechał jeszcze. Przemysław przyjechał z Ewą. Może przywitamy się ładnie.
Zastanawia się to.
Hello! Akurat kręcimy husarowy filmik, załapaliście się.
Super.
Super. Sam pan Przemysław.
No.
Jak się jechało? Ładna pogoda dzisiaj.
Dobrze, piękna letnia pogoda, pierwszy dzień taki. Idę odwiedzić grillowisko.
Bardzo słusznie. Pozdrawiamy. www.motohussar.com.